Wspomniałem już kiedyś, że mam problem z grami koopowymi. Głównie przez to, że grając lubię czuć się bohaterem, zbawiającym galaktykę i będącym w centrum uwagi wszechświata. Uczucie funkcjonowania jako mały trybik wielkiej machiny społeczności jest jakieś takie passé. No chyba że wiąże się ono z niesamowicie miodnym gameplayem. Siemanko, z tej strony Maxior i dziś powiem wam parę słów o wydanym wyłącznie na konsolę Sony Helldivers. Twórcy nietuzinkowej Magicki postanowili pójść w stronę globalnego trendu na uspołecznianie gier i wzięli się za MMO. Jednak Arrowhead, jak powszechnie wiadomo, nietypowym deweloperem jest, więc musieli popełnić równie nietypowe MMO. W Helldivers zostajemy członkiem tytułowego elitarnego oddziału broniącego Superziemi przed zakusami kosmicznych niemilców. Fabuła ma tu charakter pretekstu i tak naprawdę nie należy zaprzątać sobie nią zbytnio głowy. Głównym daniem jest tu rozgrywka. Zrealizowana za pomocą starożytnych mechanik twin stick shootera gra wciąga nas w wielkie społecznościowe wydarzenie, jakim jest obrona galaktyki poprzez dziurawienie hord plugawych kosmitów. Tak naprawdę mamy tu do czynienia z klasyczną grą akcji z generowanymi proceduralnie zadaniami i kampanią rozgrywaną globalnie. Stajemy się wspomnianym przeze mnie małym trybikiem pracującym na sukces całej społeczności. Graficznie tytuł nie powala. Ot ładnie animowane postacie w monotonnych sceneriach przedstawionych w rzucie izometrycznym. Jednak główną siłą gry jest gameplay. W misję ruszamy samemu lub drużynie złożonej z maksymalnie 4 graczy. Na każdej mapie otrzymujemy proste zadania polegające na aktywowaniu generatorów lub przejęciu wrogiej bazy. Oczywiście po drodze musimy przedostać się przez łatwe do zaalarmowania patrole przeciwników, których wyrzynanie jest tyle miodne, co frustrujące. Oponentów potrafi być cała masa o różnym arsenale zdolności. Jeżeli trafimy do mało ogarniającej drużyny, możemy skończyć w ogniu krzyżowym pomiędzy kosmitami a naszymi towarzyszami broni. Tak, Friendly Fire, tak samo jak w Magicce, potrafi doprowadzić do kuriozalnych sytuacji, gdzie naszym najtrudniejszym przeciwnikiem staje się mało kumaty kolega z drużyny. Mimo wszystko sam system walki zrealizowano bardzo dobrze i brawa twórcom należą się przede wszystkim za bardzo precyzyjne sterowanie, dzięki czemu nie musimy walczyć z mechanikami gry, mogąc się skupić na walce z adwersarzami. Do tego dochodzi mnóstwo rozwiązań gameplayowych, takich jak przyzywane kombinacjami klawiszy rodem ze staroszkolnych bijatyk zrzuty zaopatrzenia, wielotorowy rozwój postaci i broni oraz bardzo dobrze działający matchmaking. To wszystko sprawia, że Helldivers jest idealnym tytułem dla lubujących się w koopowych grach akcji, chcących szybko wtopić się w wartką akcję bez przejmowania się warstwą fabularną. I to tyle, jeśli chodzi o Helldivers. Świetnie zrealizowana hybryda MMO i koopowego twin stick shootera, która może zapewnić wiele godzin dobrej zabawy ze znajomymi, jak i zupełnie obcymi ludźmi. I tą ukrytą zachętą do uspołeczniania waszych destrukcyjnych skłonności kończę. Cześć!